Cześć, witajcie z tej strony CorAngar, a oto przed wami kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Risen. W tym odcinku na samym starcie poszukamy kolejnego kamienia dusz, czy jak to tam się nazywa, nie wiem, zaraz sprawdzę i sprostuję. Kryształy dusz, byłem blisko. W celu zaspokojenia kaprysu ducha, który nam zlecił to zadanie. O, pochodnia nam zgasła. Cóż za pech. A, kolejna, kolejna, dobra. Jest. Tutaj jest niezły kompleks jaskiń, więc zgaduję, że trochę pobłądzimy, zanim znajdziemy to, czego szukamy. Ale mamy czas. Dopiero odcinek się zaczął, więc możemy sobie błądzić. O, proszę bardzo. Wow. Shit. Zaszedł mnie od tyłu. Wybaczcie, że mało mówię podczas walki, ale wiem, że oni są bardzo silni. Nie chcę dać się trafić ani razu, więc chcę się skupić na walce w 100%, przez co muszę ograniczyć się w wymowie, bo jakoś jedno z drugim się nie zgrywa, powiem wam szczerze. No, giń! Przebrzydły ty, giń! No, nareszcie. A cóż tam było? Czego oni pilnowali? Swoją drogą, przecież tu nie ma ani żadnych roślin, ani żadnych zwierząt oprócz tych brontoków. Jestem ciekaw, co te jaszczury jedzą. Przez tyle czasu. Przecież mogłyby pozdychać z głodu. No, nic tu nie było ciekawego. Zatem idziemy dalej. O, proszę bardzo, korba. Ciekawe, co ona aktywuje. Tutaj dalej chyba nic nie ma, przynajmniej na początku. Więc użyjmy tej korby.
Otwiera ona dosyć duże przejście. Opuść ten duży most. Ach, tak, czyli to była korba, której szukaliśmy od ładnych paru odcinków. No cóż, hura, udało się, opuściliśmy duży most, więc możemy teraz pogadać z Inkwizytorem. Ale nadal nie mamy trzeciego kamienia, który jest nam bardzo potrzebny. Ej, chłopaki, zaczekajcie na mnie. Dokąd wam tak spieszy? Okej, Inkwizytorze, robota wykonana.
I found Ursegor.
Did you find the key?
No, I found Ursegor. His body is long dead, but his spirit remains.
And what did this Ursegor say?
There is a fire titan imprisoned behind the Golden Gate.
An imprisoned Titan. That explains why the other Titans don't come here. Its presence must be keeping them away.
But why has this titan remained trapped while the others have escaped?
Ursegor chce, by <clears throat> go uwolnić, dopiero wtedy pomoże nam otworzyć złotą bramę. O, tak nawiasem, Don Esteban zajął z powrotem miasto.
Don Esteban has retaken Harbour Town.
Let him. It does not matter to me. What is the fate of one town when the world is at stake?
Ursegor wants to be freed. If we free him, he will show us a way to open the Golden Gate.
Then free him. Free him. We must know what has kept this Titan here. The more knowledge we have of this Titan, the more chance we have of stopping the others. And let us see if this Ursegor will speak to me.
Powiem wam, że z tej rozmowy nic nie wynikło interesującego. Po prostu Mendoza kazał <clears throat> mi znaleźć kamienie. Ha. I tyle. A ja nie wiem, gdzie szukać trzeciego, ale dobra. Nie wiem, może teraz można porozmawiać z tym duchem. Jeżeli okaże się, że nie, to zaczerpnę wiedzy z internetu.
Don't you have anything to do?
Nie.
He may hold the key to our survival.
No cóż, więc ja za sekundę wracam. Nie chcę po prostu błądzić, wolę się dowiedzieć co i jak z neta.
No i dobra, mniej więcej wiem, gdzie jest zlokalizowana kolejna kryształowa dusza, czy jak to tam się mówi. I chyba nawet zdaje się, że to jest tu. Z tym, że gdzie jest moje popiersie? Jest. Dobra, już się przestraszyłem, że zniknęło. Więc chyba to jest to. Dobrze, nie pomyliłem się, to jest to. Okej, więc łyknijmy sobie miksturkę. Zapiszmy grę i rozprawmy się z tym potworem. Ciekawe, czy jest silny. Nie chciałbym sprawdzać na własnej skórze. O, jest silny. <laughs> A. Ja cię kręcę, jest strasznie silny, jest. Nie! Wow, holy. No jeszcze jeden strzał. Nie, pomyłka. Jeszcze jeden strzał, dobra. O, proszę bardzo, ile rzeczy. Szafir, kryształ duszy, tak jak się spodziewaliśmy. I runa. Niestety nie jesteśmy magiem. Ale wziąć zawsze możemy. Dobra, co my tu mamy? Jest coś do splądrowania? Nie wydaje mi się. Tu mamy jakieś zejście. A, prosto w lawę. Więc jest niepotrzebne nam ów zejście. Zatem wracajmy do ducha. Panie duchu, udało nam się. Myślę, że możemy zgarnąć po drodze to popiersie. Może nam się przydać. Ciężkie nie jest. Praktycznie względem nas to nic nie waży. Takie są uroki Risenów i Gotików. Nie ma po prostu ograniczonego plecaka. Tak zwana kieszeń bez dna. No i pogadajmy z duchem. Udało nam się. Znalazłem to, co mnie poprosiłeś. Odłamki dusz.
I have found what you asked me for. I have found the soul splinters.
Good. Now is the time. Set me free.
No, uwalniam cię.
How? What do I do?
Say it. Speak the word.
Jesteś wolny.
Say that I am free.
Tylko już nie krzycz tak. Jesteś wolny, stań się wolny.
You are free. Be free.
Okej.
My Are gone. I can feel it. I can feel.
A, nie ma za co.
I am free.
Free.
You are free, but what of our agreement?
Cała przyjemność po mojej stronie.
Will you fulfill your part of our bargain?
I will take my skull and place it with the others on the altars before the gate.
Which skull goes on which altar?
When I imprisoned the Titan, Xel'Zaran was my personal guard, equal of Zul Utur, the priest who conjured up Xel'Zarat. I have fulfilled my part of our bargain. Now I am free. Free. A word that meant nothing to me for all these years.
You have freed Ursegor. That is excellent work. Now our path is clear.
Tak jest, droga stoi przed nami otworem.
While you were exploring, I spoke with Ursegor.
To ciekawe.
Have you learned anything?
I know how we can break the seal, but he also told me how I can control the Titan.
No. Można kontrolować tytanów. To ciekawe. Ach, czaszka Ursegora. Fuj. Ale jest nam potrzebna, więc musimy ją wziąć. <clears throat> No. Więc możemy teraz pójść i otworzyć tą wielką bramę, która nam stoi na przeszkodzie. Cholera, znaczy się, nie zdziwiłbym się, gdyby okazało się, że za tą bramą jest jeszcze 50 innych bram. Nie wiem, czy kładąc przypadkowe czaszki w pierwszych lepszych miejscach nie popełniam błędu. Ta czaszka wygląda jak czaszka obcego trochę. Ponieważ chyba mi się wydaje, że one powinny być w jakiejś kolejności specjalnej ustawione. Ale może nie. Zresztą zobaczmy sami. Okazało się, że jednak muszą być w jakiejś kolejności ustawione. A, oh boy. Dobra, powiedzmy, że ty i ty się zamienicie. Więc ty idziesz tu. A czaszka obcego, przyjmijmy, pójdzie tu. Czy to coś dało? To nic nie dało, więc wy się zamienicie. To jest czaszka tego Ursegora, czy jak on tam. Więc jaszczurka idzie tutaj, a czaszka ducha idzie tutaj. Coś dało? Nic nie dało, więc pogadajmy z Inkwizytorem.
Later.
Inkwizytor nam nic nie chce mówić. Dobra, zbierzmy je.
I popatrzmy w dzienniku, może tam jest jakaś podpowiedź. Ho, ho, ho. Pułapka ble, ble, ble. O. Aby otworzyć złotą bramę i wejść, ble, ble. Każda z czterech czaszek musi zostać umieszczona na ołtarzu przed bramą. No przecież jest umieszczona na ołtarzu przed bramą. Sądzę, że ten ołtarz i ten ołtarz są najważniejsze, więc sam Ursergor, czy jak on mu tam, powinien być na jednej. I powiedzmy sobie, że dajmy na to, ten powinien być na tej. No, a te poboczne to wydaje mi się, że obojętnie po której stronie będą, ważne, żeby były po boku. Dobra, Sezamie, otwórz się. <laughs> Ho, ho, ho. Fuck. Dobra, żeby nie przedłużać, za sekundę wracam. Okej, więc wiem mniej więcej, gdzie to trzeba rozłożyć. Po prawej stronie trzeba położyć czaszkę Ursergora. Tak. Widzicie, jeżeli położymy w dobrym miejscu, to nie możemy wtedy jej podnieść. I to jest właśnie ten znak. Tak, tak, dobra. No i tą ostatnią położymy tu. I trzeba się przygotować na walkę, tylko włączmy stoper. Zatem do dzieła.
Finally, at long last, we will see the truth. At last we can find a way to strike back.
Ursegor told you something. What did he say?
I know the spell which is needed to break the final seal. This ocular I wear will make the seal visible. After that, it is a matter of will.
What else did he say?
It is Ursegor's curse that has tied the Titan here. The gods sealed it here as a reminder of his fate.
Will freeing him free the Titan then?
No, I don't believe they are linked in that way. But freeing the Titan will give us a weapon. Titans are destroying the mainland. This Titan can stop them. It might sacrifice this island. But think of the thousands we will save.
You're willing to sacrifice the island?
Humanity is dying. Forget the few people that huddle on this island.
No i tutaj wychodzi cała gorycz i zawiść inkwizytora Mendozy.
All of humanity will be dead if we do not act soon.
Chce zniszczyć wyspę, żeby władać światem. <laughs> Proste, nie? A co jeśli Tytan nie zechce dla nas walczyć?
What if the Titan won't fight for us?
You said it was once a servant of the gods. It was a servant once. It can be again.
That was 1,000 years ago, and to a god.
Now the gods have died. Man will take their place. Man will be his own god. This Titan will recognize me as its master. I will destroy the other Titans and save the world for humanity. <clears throat>
Mamy dwie opcje, a więc chyba muszę cię powstrzymać, albo musi istnieć inny sposób. No, na razie póki co polecimy łagodniejszą wersją.
There must be another way.
You're still in doubt. You were never prepared for great deeds.
Szkoda, że nie ma opcji przyłączenia się do niego.
Now that it is time to make a courageous decision, you tuck your tail and run.
To by było takie bardziej zróżnicowane.
Then I'll have to stop you.
Złomałoby trochę tą liniowość tej gry pod koniec.
You are a fool.
You are deluded.
You cannot touch me. Men, kill him!
Proszę bardzo. Inkwizytor się od nas odwrócił, zajumał jedną czaszkę i zniknął za bramą. A my mamy sporo żołnierzy na głowie. Czyż to nie piękna rzecz? Taka zmiana nastroju u pana inkwizytora. Dosyć silni są ci żołnierze inkwizycji. I kurczę, blokują się jak się masz, przynajmniej ten Kato. A, giń, chłopie, giń, bo nie ma czasu. No bez kitu. Szkoda, że to nie jest Risen. Znaczy <laughs> co ja powiedziałem? Szkoda, że to nie jest Skyrim. Zrobiłbym Fus Rodach i znaleźliby się pod ścianą. O, komendanciku, nie za dużo sobie pozwalasz? Wow, naprawdę. Dobra, zostałem sam z tym Kato. Może mi się uda. O ile przestanie się blokować, skurczybyk. O boj. No giń. Nie chcę ryzykować i go zblokować, bo to może się skończyć śmiercią dla mnie, bo mam bardzo mały, niski pasek życia. Więc wolę po prostu czekać na to, aż w końcu uda mi się przełamać jego blok. Wiem, że to trochę monotonne, ale... Chwila.
Wow, dobra, sorry za ten mały problem, ale już jestem z wami. I kontynuujemy dalej. Uff, jeszcze nie udało mi się zabić tych dwóch z trzech ludzi, którzy mnie gonią, ale zaraz sobie z nimi poradzimy. Ale póki co musimy porozmawiać z duchem. Inkwizytor skupia się na Tytanie. Chce go uwolnić.
The Inquisitor is focused on the Titan. He wants to free it.
The Inquisitor is the bearer of the Eye. What is he planning to do?
Chwileczkę. Zaraz dokończymy rozmowę z duchem, tylko poradzimy sobie z tymi dwoma, a raczej z trzema. I sądzę, że ich będzie więcej, bo wpadło ich z 10, sądzę. Tak mniej więcej, podejrzewam. Okej, ale najgorszych mamy już za sobą. Tak, kontrujesz, to i ja cię skontruję. No i dobra. Przeszukajmy truchła. Swoją drogą ci ludzie nie mają swoich rozumów. Przecież słyszeli doskonale, że inkwizytor powiedział, że chce zniszczyć wyspę, czyli między innymi ich. Ale mimo tego posłuchali się go i poszli mnie bić, że tak powiem. Dobra, kontynuujmy rozmowę.
The Inquisitor is seeking to control the Titan.
Given the choice of such power, there are few who could resist the temptation.
Then we can only hope he succeeds, that he can control the Titan and use it to fight the others.
He will fail. No one is capable of controlling a Titan without the help of the gods.
A więc wyspa zostanie zniszczona? Tobie udało się kontrolować Tytana. Czy nie można tego zrobić ponownie?
You controlled the Titan. Can't it be controlled again?
The influence of the gods was strong then. Now the gods have left this world, no one can command a Titan.
O!
Then the island will be destroyed.
Not if you stop this man. The Titan, too, can be stopped. After all, this is its prison.
Jak mam powstrzymać inkwizytora?
How do I stop the Inquisitor?
The Inquisitor is irrelevant. You must stop the Titan.
Wow, musimy powstrzymać samego Tytana.
How? How can that be done?
Only a Titan Lord can force the Titan back into its prison.
Then only you can stop it.
I Am dead. You must take on this role.
O! Przed nami wizja stania się władcą tytanów.
You must become a Titan Lord.
Bardzo interesujące. Jak mam się stać ów władcą?
How do I become a Titan Lord?
Sam jestem ciekaw.
You must find my armor.
A.
It still exists.
Yes, it will protect you from the Titan's fire.
I'll need a weapon. Armor alone won't be enough.
Of course, weapon and armor.
<clears throat> Gdzie mogę zdobyć pancerz?
Where do I get the armor?
Only iron forged by Titans can protect you. I possess such armor. You must find it.
Skąd wezmę odpowiednią broń?
Where do I get a weapon?
The gods gave me a war hammer for the task, forged to withstand the power of the Titans.
Ha, dzięki za lekcję historii, ale gdzie mogę je znaleźć?
Thanks for the history, but where can I find them?
My possessions were given to the Saurian High Priests. I have not seen them since.
So our only hope has been missing for how many hundred years?
The priests would have been buried with their most precious possessions. You must discover the tombs of the Saurian High Priests. Once you break the seals, there is a chance that what you seek will be there.
Czym są wspomniane przez ciebie pieczęcie?
What are the seals you mentioned?
The entrances will be protected by powerful magical fields. Only the most ancient magic can break them. I have created a rune. With it, you can destroy any barrier the Saurians might have created.
No, runy nie są nam potrzebne.
A rune?
O, chociaż w sumie są.
I'm not a mage.
You are not. But I expect mages still exist.
Yes, there are mages.
Then find one who can help.
Może druid by nam pomógł.
Find a mage who will help. Right.
You will find the rune in the sarcophagus where my skull lay.
I would have seen that.
There is a secret compartment.
O!
Push the lid to the side, then the compartment will open. The rune will be inside.
Ha, gdzie znajdę te grobowce?
Where do I find the tombs?
They will be within the Saurian temples. There were 5 high priests. Find these 5 tombs. In each of them, you should find a part of the equipment you seek. Return here when you feel you are ready.
Rozdział 4. Tytan. No i proszę bardzo. Zatem już stuknął nam czwarty rozdział. Leci ta gra? Strasznie szybko, przynajmniej mi. Ach. Mamy wziąć stąd runę. No i proszę bardzo, oto runa. Nie jesteśmy magami, ale damy ją, podejrzewam, druidowi, który nam pomoże. No więc pora teraz zacząć kilka interesujących odcinków na zewnątrz. Co mi się bardzo podoba, bo te pomieszczenia podziemne trochę już mi zbrzydły.
Don't you have anything to do?
No, więc zatem kończę i widzimy się w kolejnym odcinku już na zewnątrz. Będziemy szukać części zbroi. Zatem trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!